Hej, witam was serdecznie, z tej strony Hallack. Słuchajcie, krótki materiał, ale chyba warto zrobić, bo jeżeli nie wiecie, to co jakiś czas w sklepie Epic jest to coś takiego jak powiedzmy Steam, e, tylko że tu jest mniejsza ilość gier, e, pojawiają się gry darmowe, właściwie to chyba co tydzień. E, I warto chyba zaopatrzyć się przynajmniej w dwie gry, które są dostępne albo będą dostępne. Obecnie jest dostępne Limbo. Jeżeli ktoś z Was odwiedza moje streamy często, to na pewno natknął się. Bardzo fajna, klimatyczna gra, zrealizowana właściwie w odcieniach szarości. Ale druga rzecz, która będzie dostępna od dwudziestego piątego lipca, to jest polska gra This War of Mine. I tu już naprawdę wystarczy zainstalować sobie tego Epica. Niektórzy mają jakąś awersję, no ale to <laughs> słuchajcie, no tak jak był kiedyś Steam i Steam się ludziom nie podobał, tak jak widzicie z biegiem lat wszyscy teraz Steama mają i Steama używają. Tak samo z Epiciem moim zdaniem będzie, zakładając, że ta firka, firma nie zwinie manatków. Oczywiście pewną alternatywę zaproponował C D Projekt Red. Bardzo na to liczę, czyli ten G O G dwa zero, który ma tak naprawdę łączyć wszystkie platformy i mimo tego, iż będziemy musieli mieć tamte zainstalowane, to wszystkie nasze gry będziemy mieli na G O G-u dwa zero. Bardzo mi się podoba ten pomysł, nie mogę się doczekać, szczerze mówiąc, chętnie bym um, to demo potestował, no ale wiadomo, że w domu mnie nie ma, więc nie mogę. Ale na to liczę, że zarówno z Origin, jak i właśnie z Epica, jak i z, ze Steama, i z Gogu, i z tych wszystkich innych, których nazw nie <laughs> pamiętam w tym momencie, będzie można mieć w jednym miejscu na G O G dwa zero. Czekam na to. A co do samej gry This War of Mine, jest to survival, ale dosyć, dosyć nietypowy, mianowicie Polacy potra- zdecydowali zrobić grę, w której mamy przetrwać nie w leśnej głuszy, czy gdzieś w zimie, czy na tratwie na morzu, tylko podczas wojny, podczas wojny domowej albo ogólnie konfliktu zbrojnego jesteśmy w mieście. Starali się przedstawić tutaj jak najbardziej, tak jak najdosadniej wszystkie problemy, które, z którymi mogą się spotkać ludzie. No bo wiadomo, cywile cierpią najbardziej, prawda? Wojsko zawsze jakieś tam zaopatrzenie ma i tak dalej, natomiast cywile muszą sami sobie radzić. Oczywiście nie zawsze, ale przeważnie w historii wojen tak było, że to cywile najmocniej obrywali.
Także jeżeli Wam się tego typu gry podobają, to bardzo polecam. Dodatkowo fantastyczna muzyka jest, może po pewnym czasie nieco monotonna, ale mi na przykład się podoba i się nie znudziła. Dodatkowo cała gra jest właśnie w takiej scenerii, takiej jakby, nie wiem jak to powiedzieć, ołówkowo, <laughs> ołówkowo szaro-burej i wygląda świetnie. Jeszcze może powinienem powiedzieć, że tutaj kolejna gra, Moonlighter, yy, będzie niedługo, ale to, to już kompletnie nie jest, wydaje mi się, gra dla mnie. Jeżeli to tak wygląda, zwłaszcza jeżeli to tak wygląda jak tutaj, no to, no to nie. To już te czasy minęły. <laughs> Teraz jak już mam trochę lepszy komputer, to <laughs> wolałbym, kurczę, widzieć normalną grafikę. Nie wiem, te pikselowate gry po prostu w ogóle mi nie podchodzą. To tyle. Żegnam się z wami. Do usłyszenia.